Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
Zabrać auto, na zawsze pozbawić prawa jazdy, a może wystarczy świadomość nieuchronności kary. O obecnych karach dla pijanych za kierownicą, ale też proponowanych sankcjach, o tym za chwilę. Mordercy z premedytacją, kierowcy wiozący śmierć, nie brakuje dosadnych określeń używanych wobec pijanych na drogach. Frustracja jednak nie powinna dziwić, nadal nie ma dnia, aby policjanci nie zatrzymywali nietrzeźwych za kierownicą. A to tylko dane tych, których złapano. Ilu jedzie i czuje się bezkarnie, nie sposób nawet oszacować. Wydaje się, że część pijanych i mimo to wsiadających za kierownicę w ogóle nie przejmuje się stwarzanym przez siebie zagrożeniem.
Wysokie grzywny czy ograniczenie e, wolności nie są straszakiem na popełnianie takich e, przestępstw.
Choć coraz rzadziej, to pijani za kierownicą niestety nadal są akceptowani przez społeczeństwo. Wrażenia nie robi na nich wizja utraty prawa jazdy, nie wspominając o mandatach. Stąd propozycje takiego zaostrzenia przepisów, żeby ewentualna kara była wyjątkowo uciążliwa i dotkliwa.
Wydaje mi się, że środki przewidziane przez prawo karne to jest ważny element, ale nie należy go przeceniać. To znaczy, że prawo karne musi być jednym z elementów całego systemu zapobiegania tej przestępczości. I wydaje mi się, że w tym kontekście sama wiara w to, że surowość kary może zmienić niekorzystny stan rzeczy, jest wiarą opartą na nieuzasadnionych przesłankach.
Zaostrzenie kursu wobec nietrzeźwych za kierownicą to światowy trend. W wielu krajach eksperci mówią już jednym zdecydowanym głosem. Na takie zachowania przyzwolenia nie będzie.
Powołując się na ludzi, którzy zajmują się tymi problemami bezpieczeństwa ruchu drogowego, powołując się na Europejską Radę Bezpieczeństwa Transportu, E T S C, uważam, że zaostrzone kary i nieuchronność przede wszystkim kary są najlepszym sposobem na poprawę bezpieczeństwa.
Zmniejszenie dopuszczalnego limitu alkoholu w organizmie do zera, nieuchronność kary, obowiązkowe uczestnictwo w specjalnych programach dla kierowców, którzy stracili prawo jazdy w wyniku kierowania po kielichu. To najważniejsze postulaty specjalistów w tej dziedzinie.
Mamy egzekwować nowe przepisy? Jeżeli takowe będą wprowadzone, z całą surowością będziemy, przekonują olsztyńscy mundurowi.
Wielokrotnie już się spotykaliśmy z różnymi pomysłami dotyczącymi prawa. Nam najbardziej zależy, żeby ono było jak najbardziej skuteczne. Czy to będzie zaostrzenie tych przepisów, czy to będą nowe jakieś rozwiązania, to my na pewno te prawo będziemy stosowali. Natomiast my byśmy chcieli, żeby ono tak funkcjonowało, aby nie było powrotu do tego przestępstwa.
dwanaście lat więzienia to teraz w polskim prawie najwyższa kara, jaka może się wiązać z prowadzeniem auta po pijanemu.